Cześć, jestem Karol Bocian, jestem pracownikiem umysłowym. Codziennie uczę się i zarządzam wiedzą. Mam na ten temat różne refleksje. Wysłuchaj tej i wykorzystaj w swoim życiu. Dezinformacja. Złą informacją mnie karmią, błędne dane mi podają, fakty przeinaczają, słowem mnie mamią. Oszukują i kłamią, wmawiają, wciąż powtarzają. Kłamstwo za kłamstwem, fałsz i obłuda, manipulacja, dezinformacja. Lekcja z dzisiaj. Dezinformacja to celowe wprowadzanie w błąd. Czy ty też to robisz? Psst! Jeszcze jedna informacja. Poprawisz mi trochę humor, jak skomentujesz ten wpis, albo udostępnisz lub polajkujesz. W opisie są linki. Odwiedź mojego bloga albo kup coś ode mnie. Możesz kupić mi też kawę. Jeszcze raz, w opisie są linki. Odwiedź je. Cześć!